Z grzybami jest ten problem, że każdy gatunek grzyba może wywołać nieco inne albo zupełnie inne zatrucie. Dochodzi do takiej sytuacji, że niektóre grzyby powodują niekorzystne efekty dla zdrowia albo objawy zatrucia już parę chwil po spożyciu. Inne rozwijają swoje niekorzystne działanie w ciągu paru dni, wobec czego bezpośrednio często dość trudno stwierdzić, że to właśnie grzyb był powodem naszych kłopotów zdrowotnych. Jeżeli spożyliśmy nie, no podejrzany grzyb i chwilę później zaczyna nas boleć brzuch, zaczynamy mieć zawroty głowy, zaczynamy mieć drżące ręce albo wydziela się duża ilość śliny, zaczynamy mieć zaburzenia widzenia, no to wiadomo, że najprawdopodobniej powodem, dla którego mam dolegliwości, był właśnie grzyb. Co innego, jeżeli takie objawy pojawiają się po sześciu godzinach. Najczęściej pierwszymi objawami we wszystkich zatruciach grzybów to są objawy związane z przewodem pokarmowym. Pojawia się ból brzucha, pojawiają się kurczowe bóle dotyczące śródbrzusza, podbrzusza, czasami pojawia się biegunka i chwilę później wymioty. I to bardzo dobrze. Organizm w ten sposób próbuje pozbyć się tego, czego, co jest najbardziej szkodliwe. Później te objawy mogą zaniknąć, by rozwinąć je po kilkunastu, kilkudziesięciu godzinach. Często poza zaburzeniami dotyczącymi przewodu pokarmowego pojawiają się właśnie zaburzenia dotyczące układu nerwowego. Często są to halucynacje lub nadmierne pobudzenie. Często jest to tak zwana niezborność ruchów, to znaczy nie możemy wykonać precyzyjnych ruchów manualnych. Nie możemy pisać, nie możemy włożyć kluczyka do, do stacyjki czy do drzwi. No, jest to związane właśnie z tym, że toksyny z grzybów powodują, że nasz układ, układ nerwowy nie działa właściwie. Jeżeli ktoś choruje na jakieś choroby przewlekłe związane z układem oddechowym, z układem krążenia czy nerwowym, to nawet taki grzyb, który jest potencjalnie no, nieprzyjemny, powodujący jakieś konkretne doznania nieprzyjemne czy też zatrucie, ale potencjalnie nie jest śmiertelnie groźny, to w tym wypadku u takich osób, u dzieci, u starszych osób może być niestety bardzo niebezpieczny i prowadzić nawet do śmierci. Są też takie grzyby, których nie wolno łączyć z innymi pokarmami. Niektórych grzybów nie wolno smażyć na głębokim oleju. Innych grzybów nie wolno jeść z niektórymi posiłkami. Z tego względu, że grzyby te poprzez swoje enzymy wypierają niektóre składniki w pokarmach, co powoduje, że te składniki potencjalnie zupełnie naturalne, bezpieczne, zawsze spożywane, nagle stają się bardzo niebezpieczne. Kolejnym przykładem takiego grzyba jest czernidlak pospolity. I jest to grzyb, który w zasadzie spożywany sam nie powinien zrobić nic poza ewentualnie bólami brzucha i biegunką. Ale jeśli osoba spożywająca ten grzyb będzie jednocześnie piła alkohol, to niestety konsekwencje będą tragiczne. Enzymy, toksyny tego grzyba powodują bowiem hamowanie metabolizmu alkoholu w, w organizmie, przez co dochodzi do zatrucia nie samym grzybem, ale poważnego zatrucia alkoholem, które może zakończyć się tragicznie.
I w ten sposób można byłoby mówić jeszcze wiele. Grzyby są wyjątkowymi organizmami. Nie są to zwierzęta, nie są to rośliny, to zupełnie inne królestwo i tak naprawdę nie mają dla nas żadnego znaczenia poza przyprawami. I nie jestem pewien, czy warto ryzykować tylko po to, żeby zupa czy też jakiś inny posiłek ładnie pachniały. A tutaj ryzyko porównałbym do sapera. Saper myli się tylko raz. I przypuszczam, że osoba zjadająca grzyby musi mieć świadomość, że występuje w tym momencie przy obiedzie jako saper.